Panie trenerze, dzisiejszy mecz z L K S-em Łódź, z pierwszoligowcem, czołowym pierwszoligowcem, ale mimo to przegrany i to dosyć wyraźnie wydaje się, nie, poza, niektóry, poza dwoma setami.
Zresztą nie będę usprawiedliwiał naszej gry. Na pewno jeszcze są spore braki. Inna sprawa, że L K S już teraz w weekend zaczyna grać. My jeszcze mamy półtora tygodnia. No mamy nad czym pracować na pewno, także ludzi obecnych tutaj, którzy przyszli, mogę tylko przeprosić za naszą postawę. Ale też mieliśmy swoje założenia, także część zre-, zrealizowaliśmy, część nie. No, myślałem, że lepiej to pójdzie, szczerze powiedziawszy.
Mhm, w tym, ostatnie pytanie, w tym okresie międzyświątecznym pracowaliście nad siłą, udało się poprawić wydolność?
Tak, wczoraj mieliśmy testy na siłowni, także progres jest bardzo duży. Oczywiście no to też wyszło zmęczenie właśnie siłownią i tak dalej w dzisiejszym meczu, no ale e, nie można się cały czas usprawiedliwiać, że piłka kwadratowa, że światło nie takie, że, że siłownia, że zmęczenie. Zagraliśmy kaszanę dzisiaj i tyle w temacie.
Emilia, dzisiaj przegrywacie dwa trzy z L K S-em po niezbyt dobrym meczu.
No niestety źle zaczęłyśmy, źle weszłyśmy w ten mecz, dużo błędów. No wiadomo, że jak przyjeżdża pierwszoligowy zespół, no to chce z lepszym grać jak najlepiej, tak? Ograć jak najlepiej, ograć zespół Orlen Ligowy. No ale już tak końcówka już troszeczkę lepiej wyglądała w naszym wykonaniu.
Mhm. W tym okresie międzyświątecznym skupiliście się na tym, żeby poprawić swoją wydolność. Ty jak sama czujesz się lepiej pod względem siłowym, fizycznym?
Yy, czuję się na razie zmęczona, ponieważ właśnie mamy yy, treningi wydolnościowe, wytrzymałościowe, mamy duże ciężary na siłowni, ale już powoli mamy zmniejszyć ten, te ciężary, ponieważ yy, za niedługo zaczynamy yy, następne mecze, tak?
Mhm.
I wydaje mi się, że na pewno odpalimy yy, do pierwszego meczu yy, w Orlen Lidze, teraz Ostrowcem.
Panie trenerze, zespół pierwszoligowy, czołowy zespół pierwszoligowy pokonuje dzisiaj Orlen Ligowca. Zupełnie zasłużenie.
No myślę, że tak. Dziewczyny pokazały, na co je stać. Cieszę się z tego wyniku. Dawno nie graliśmy. Ostatni mecz zagraliśmy praktycznie dwudziestego grudnia. I po takiej przerwie cieszę się, że dziewczyny pokazały, co potrafią.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, ten, ten mecz sparingowy z Orlen Ligowcem, jak to kończycie nim okres swój taki przygotowawczy do tej drugiej rundy w swojej lidze? Jesteście dobrze przygotowani? Będzie, wasi kibice będą się, mieli się z czego cieszyć?
Mam nadzieję, że tak. No, mecz pokazał, że, że potrafimy grać. Kończymy faktycznie pewien okres taki dłuższego trenowania, bez grania. W sobotę zaczynamy rundę rewanżową z meczem ze Szczyrkiem i mam nadzieję, że przyniesie to efekty cała runda i uda się nam awansować do Ekstraklasy.